Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy czekoladowe ptasie mleczko. Potrzebować będziemy pół litra śmietany trzydziestoprocentowej, pół szklanki białek, dwie duże łyżki kakao, ja mam takie ciemne kakao, pół szklanki cukru pudru. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, to zwiększamy o dwie łyżki i osiem łyżeczek żelatyny. Żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i należy pomieszać do całkowitego rozpuszczenia. Żelatyna musi być płynna. Ptasie mleczko wyłożymy do formy, damy do lodówki i później pokroimy na kawałeczki i będziemy zanurzać w płynnej czekoladzie. Tutaj mam dwadzieścia deko czekolady, dwie łyżki śmietanki i dwie łyżki masła. I ja to podgrzeję w rondelku do całkowitego rozpuszczenia. A teraz mieszam żelatynę, śmietanę i białka ubiję z cukrem na sztywno. Białka, śmietanę już mam ubitą, żelatynę całkowicie płynną. I teraz dodajemy do śmietany kakao. Cienkim strumieniem dolewamy żelatynę. I dodajemy białka. Całość bardzo dokładnie mieszamy. I damy do lodówki na dwie godziny, a później, tak jak już wspominałam, zanurzymy w płynnej czekoladzie, pokroimy na kawałki i będziemy mieli ptasie mleczko.
Tak, ja myślę, że już ma. Jeszcze przemieszamy sobie, aby mieć pewność, no, że jest idealna masa połączona i wykładamy do formy. Wyrównamy i dajemy do lodówki. Tak przygotowane ptasie mleczko dajemy do lodówki. Ptasie mleczko było dwie godziny w lodówce, najlepiej aby było całą noc, ale ja po prostu po dwóch godzinach kroję i teraz kroję na kawałki i będziemy zanurzać w czekoladzie. No, bierzemy kawałeczki i zanurzamy w czekoladzie. Tutaj mam, jak widać, płynną czekoladę i wyjmujemy na papier. I mamy ptasie mleczko czekoladowe. I tak zrobię z pozostałym ptasim mleczkiem. Należy bardzo dokładnie zanurzyć w czekoladzie i dajemy na papier i pozostawiamy do całkowitego zastygnięcia. Ptasie mleczko musi zastygnąć. Najlepiej, jeżeli to zrobimy na drugi dzień. Dzisiaj sobie przygotujemy ptasie mleczko, a jutro zanurzymy w czekoladzie. I mamy deser gotowy. Kawałeczki dowolne, jakie sobie pokroimy. Ja akurat sobie kroję, ale możemy takie kwadraty, prostokąty i zanurzamy w płynnej czekoladzie. Polewamy i dajemy do zastygnięcia.
I tak wygląda ptasie mleczko czekoladowe. I tak oto wygląda ptasie mleczko czekoladowe. Fantastycznie smakuje. Tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ptasie mleczko czekoladowe.